Witam, w tym filmie chcę przedstawić dwa nagrania dotyczące 10 czerwca 2018. Jedno nagranie moje z 10 czerwca 2018, a drugie nagranie z 13 czerwca 2018 sfałszowane przez moją żonę. Dobrze, ale nic się nie stało, jest 19. Popatrz, ile ludzi jest w parku. Jeszcze chodź, zobacz. Robisz specjalnie grać dzieckiem. Dobrze, no to odprowadzę ją do domu. I jutro. A czemu tak robisz? No i widzisz, cały czas była grzeczna, a teraz płacze przy tobie.
Już spokojnie.
Wprowadzasz atmosferę, dziecko czuje. Zgubiłaś smoczek?
Chodź, Staszka, do mnie.
No to zaraz ci damy.
Daj mi ją, Wiesiek, nie rób wiem.
Nie, nie będę, przestaniesz grać dzieckiem.
Ty się bawisz nią cały czas.
Chcesz w sądzie robić, to rób, nie płakała, nie wyrywaj mi dziecko.
Daj.
Nie wyrywaj mi dziecko. A ty nie odzywaj się do mnie, bo gówno. Nie odzywaj się, smarkulo.
Cicho, nie trzymasz.
A ty co ty mi do mnie mówisz?
Uważaj, co ty robisz?
Co ty do mnie mówisz, człowieku?
Co ty robisz?
No co ty robisz?
Spadaj ode mnie.
No co ty robisz?
Ty mi będziesz dziecko zabierać?
Daj, zostaw.
Ja ci zabieram dziecko?
No to spadaj stąd.
Nie mów tak do mnie, nie życzę sobie.
Spadaj stąd.
Wiesiek, bo dzwonimy
Spadaj stąd.
I nie
na policję, jak będziesz
To
popychaj mnie.
tak.
dzwoń. Spadaj, szczulu, ode mnie.
Trzymasz dziecko na rękach.
No.
Oddaj dziecko.
Spadaj. I co robisz? Spadaj, kretynie, stąd.
Nic nie robię, stoję obok. Nie popychaj mnie, naruszasz moją nietykalność.
Spadaj, kretynie. Spadaj. Spadaj, kretynie. No co? No.
Bardzo państwa przepraszam.
Ja chcę odprowadzić dziecko, a tutaj proszę, co robią? No jeszcze następna.
Niepotrzebnie, ja się nic nie wtrącam, absolutnie.
Proszę w tej chwili oddać matce dziecko.
Zostaw to. No ty jesteś zwariowana.
W tej chwili matce.
Oddaj mi dziecko, no. Co robisz?
To ja na policję.
Co robisz? Ja dzwonię na policję. Ja dzwonię na policję.
Proszę oddać dziecko.
Ja dzwonię na policję.
Dasz mi matce?
Nie. Nie. Odprowadzam dziecko, jest normalnie, a oni robią tak, bo chcą...
Oddaj dziecko, nie.
Nie. Dzwonię na policję, jak nie przestaniesz...
Dzwoń, dzwoń.
No to dobra.
Asia, dzwoń na policję.
Ja dzwonię na policję.
Dziecko.
Grają dzieckiem cały czas. Ja nie daję się...
To jest tatuś.
Wiesiek, połóż ją na ziemię.
To co, już?
Na policję!
Połóż ją na ziemię.
Dzwoń na policję.
Nie mów jej, co ma robić, to jest normalny człowiek.
Ale jak pan nie chce dziecku zrobić krzywdy,
Już, babeczko, już. Postawione.
Ja ją odprowadzam.
Kochany tatuś.
No a ty się nie odzywaj.
Kochany tatuś.
Nie odzywaj się, świrusko.
Nie płacz. Poproś pana na świadka. Poproś państwa na świadka. Tak to.
Ja chcę ją oddać, tylko proszę powiedzieć, żeby nie dzwoniła.
Proszę, połóż dziecko na ziemi.
Żeby mnie nie straszyli cały czas. No to nie dzwoń.
Połóż dziecko na ziemi.
To proszę nie dzwoń.
ale niech pan położy.
Połóż dziecko na ziemi.
Nie, no to ja dzwonię.
Nie, to już poczekam na policję. Oni tak robią cały czas.
Dziecko, dziecko na ziemi.
Wie pan co, bardzo pana przepraszam.
Nie, to ja... Ona jest ławniczką, wie co robi. No.
Połóż dziecko na ziemi.
Słyszysz, że córka ci płacze, postaw ją na ziemię.
Kochasz dziecko, połóż na ziemi.
Proszę nie krzyczeć, to jest raz. Kim ty jesteś w ogóle?
Ojcem.
Ojcem tej jestem dla dziecka.
Ja odprowadzam dziecko, oni chcą, wzywają.
Co znaczy odprowadzam dziecko?
No co, odprowadzam dziecko do domu.
Godzinę później nie mieszka.
A tutaj mieszka.
Mieszka matka.
A mieszka z rodziną? Kto ma opieki?
Dobrze, to poczekamy na policję.
Matka z dzieckiem.
Kto ma prawo opieki, się pytam. Nie musimy czekać, bo ja jestem tutaj.
Nikt nie ma, nie jest ustalone,
Co nie
Oddaj
nie jest ustalone,
jest ustalone?
dziecko.
nie jest ustalone.
Papier za chwilę ci zniszczę.
No to nie.
Oddaj dziecko.
Także oddaj dziecko, bo już leżą na ziemi.
Oddaj dziecko. Puść ją, puść ją, puść ją!
Puść ją. Ej, puść ją.
Puść ją!
Oddaj to kurwa dziecko!
Dobrze, ale nic się nie stało.
To jest pierwsze nagranie. Zaraz puszczę drugie sfałszowane.
Odzywaj się do mnie, bo gówno. Nie odzywaj się, smarkielu.
Cicho, nie. Trzymasz.
A ty co ty do mnie mówisz?
Uważaj, co ty robisz?
Co ty do mnie mówisz, człowieku?
Co ty robisz?
No co ty robisz?
Spadaj ode mnie.
No co ty robisz?
Ty mi będziesz dziecko zabierać?
Ja ci
Zostaw.
No to spadaj stąd.
zabieram dziecko? Nie mów tak
Cicho.
Spadaj stąd.
do mnie, nie życzę sobie.
Wiesiek, bo dzwonimy
Spadaj stąd.
I nie
na policję, jak będziesz tak
To dzwoń.
popychaj mnie.
robił, dobrze?
Spadaj chwilę ode mnie.
Trzymasz dziecko na rękach, oddaj dziecko. Popatrz się, co jej robisz.
Spadaj. No co robisz? Spadaj,
Wiesiek.
Nic nie robię, stoję obok.
kretynie, stąd.
Nie popychaj mnie, naruszasz moje
Spadaj, kretynie.
Wiesiek,
Spadaj.
nietykalność.
oddaj mi dziecko.
Spadaj, kretynie. No co?
Wiesiek, oddaj nam dziecko.
Bardzo państwa przepraszam, ale
Ja chcę odprowadzić dziecko, a tutaj proszę, co robią. No jeszcze następna.
niepotrzebnie, ja się nie chcę wtrącać, absolutnie.
Proszę w tej chwili oddać matce dziecko.
Zostaw to. No, ty jesteś zwariowana.
W tej chwili matce.
Ty uważaj, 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 mamo.
Co robisz?
To ja na policję dzwonię.
Co robisz? Ja dzwonię na policję.
Martusiu,
Proszę oddać dziecko.
Ja dzwonię na policję.
Martusiu, Martuśko, chodź.
Szkoda dziecka tylko.
Asia, dzwoń.
Szkoda dziecka, tylko godzinę temu dziecko miało
Szkoda dziecka, no.
Odprowadzam dziecko, jest normalnie, a oni robią tak, bo chcą...
być oddane.
Oddaj dziecko, nie Dzwoń, dzwoń.
Nie. Dzwonię na policję, jak nie przestaniesz... No to dobra.
Asia, dzwoń na policję.
Ja dzwonię na policję.
Myszko, myszko.
Jadą dzieckiem cały czas.
To jest
Ja
Wiesiek,
tatuś.
nie daję się...
Wiesiek, połóż ją na ziemię.
To co?
Dzwoń na policję!
Połóż ją na ziemię.
Dzwoń na policję.
Nie mów mi, co ma robić, to jest normalny człowiek.
Ale jak pan nie chce dziecku zrobić krzywdy, to niech ją
Już, łapeczko, już.
Połóż ją
pan
Postaw ją na
na
położy.
ziemi.
ziemię.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Szkoda dziecka naprawdę.
Dzwoń na policję.
Przepraszam bardzo, ale akurat znam państwa sytuację, tak powierzchownie, ale znam.
Poproś pana na świadka. Poproś państwa na świadka.
Współczuję pani.
Ja chcę ją oddać, tylko proszę powiedzieć, żeby nie dzwoniła.
Tak to wygląda. Proszę, połóż dziecko na ziemię.
Żeby mnie nie straszyli cały czas. No to nie dzwoń.
Połóż dziecko na podłogę.
Proszę panią, mam taki problem już kolejny raz.
Ale niech pan położy. Przecież to jest mama.
Mąż mi nie chce oddać mojego dziecka i dziecko płacze strasznie.
Nie róbmy sensacji.
Nie, to już poczekam na policję. Oni tak robią cały czas.
Proszę?
Dziecko, dziecka szkoda, połóż ją
Wie pan co?
Dziecko płacze, mąż mi nie chce oddać dziecka, miał mi oddać ją godzinę temu, przyszłam teraz i dziecko strasznie płacze, on nie chce go oddać, dziecko jest ze mną teraz. Moja córka to jest.
Ja odprowadzam dziecko, niech pan
Rok i pół miesiąca.
No co, odprowadzam dziecko do domu. Gdzie do domu? No do domu, tutaj mieszka. A mieszka z rodziną? Kto ma prawo opieki? Kto ma prawo opieki? Nie musimy czekać, ja jestem
Tak, ale tu już on trzyma dziecko na rękę. W parku proszę przyjechać.
Oddaj dziecko, będziesz leżał na ziemi. Oddaj dziecko.
Jezus Maria.
Idźcie!
Dobrze, daj dziecko i uciekaj, Kasia.
Spokój, bo cię... Spokój, powiedziałem.
To jest park Lili Wenedy.
Wenedy.
Park Lili Wenedy.
Już, spokojnie.
Kasia, idź z dzieckiem.
Kasia, idź, Kasia, idź daleko. Idź, Kasia, idź daleko.
Dzwoń, dzwoń, nie rozłączaj się.
Proszę?
Nie rozłączaj się.
Asia, odejdź od niej.
Ja czekam na policję.
Tak, tak, tak.
Odejdź od niej. Kasia, chodź tu. Kasia, chodź tu.
Czekajcie państwo na policję. Pani nie czeka, ja czekam na miejscu.
Czekamy, Kasia, chodź tu. Czekamy, czekamy.
Tak, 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 tak.
Niech pani nie odchodzi z dzieckiem. Czekajcie na policję.
Kasia, chodź tu.
No właśnie.
Kasia.
Proszę?
I czekać załatwienie.
Ja mam...
Tak, tak.
Ja nie mam
Od Lili Wenedy wejście.
Ale stary chłopie, dziecko ci kurwa śpieszy.
no pan dobra. No to chciałem odprowadzić.
Nie chciał sprawdzić, bo dalej zawsze trzy osoby.
Chciałem odprowadzić.
Od ulicy Lili Wenedy.
Jaki to jest stres?
Ale przecież widziałeś, że normalnie szła ze mną.
Kurwa do ucha?
Już, już maleńka, już.
Tutaj, tutaj.
Było bardziej się drzeć do dziecka.
Wiem, czekam.
Nie darmo się się dorwał. Co pan teraz mówi?
No nie.
Spokój, maleńka, spokój.
Nie odzywaj się do mnie, bo gówno. Nie odzywaj się,
Cicho, nie.
Teraz chciałem wymienić nazwiska sędziów, którzy mieli po prostu te dwa dowody i nie zrobili nic. I teraz tak, to jest postanowienie, przeczytam, znaczy to jest odmowa, oddalenie wniosku o wyłączenie sędziego Iwona Ducka. To jest Sąd Okręgowy w Krakowie, Wydział 11 Cywilny, Rodzinny, sekcja do spraw odwoławczych, gdzie kierownikiem jest Paweł Wicherek, który prowadzi moją sprawę. Tutaj miała nagranie do dyspozycji, obydwa nagrania mogła wysłać do ekspertyzy, nie zrobiła tego. Kolejne osoby, To kolejne postanowienie na skutek zażalenia pozwanego na postanowienie Sądu Okręgowego oddala zażalenie, to jest właśnie o wyłączenie sędziego, przewodniczący sędzia Roman Kaczanowski, Agnieszka Rejman i Małgorzata Siwek. To jest Sąd Okręgowy w Krakowie, Wydział 11 Cywilny, Rodzinny, Sekcja do spraw odwoławczych. Następne osoby. Sąd Apelacyjny w Krakowie, pierwszy Wydział Cywilny, w składzie przewodniczący SSA Paweł Czepiel, sędziowie SSA Jerzy Bess, SSA Grzegorz Krężołek. Również mieli po prostu dowody, no chyba że nie zostały przesłane. To już nie wiem. No i pani prokurator Alicja Sołtyk-Liszka, która kuriozalnie umorzyła sprawę z artykułu 233, gdzie były na przykład kłamstwa tego typu pod przysięgą, że na podstawie tych właśnie nagrań, że twierdzili Zofia Dubin, ławniczka, moja teściowa i Katarzyna Kupecek zeznały pod przysięgą, że ten gościu tylko mnie przytrzymał. Teściowa skłamała, że nie mówiła, że nie mam praw do dziecka, a tu jest wyraźnie na nagraniu słychać. No ale pani prokurator umorzyła sprawę. Jeszcze jedna prokurator też umorzyła na zażalenie, ale w tym momencie nie pamiętam nazwiska, nie mogłem znaleźć tych papierów, ale myślę, że prokuratura mogłaby się dowiedzieć, jeśli jakiś prokurator uczciwy znalazłby się, nie będzie z tym problemu. Teraz tak, te nagranie sfałszowane słyszał tak samo Michał Kaczmarczyk, dlatego pewno umorzył śledztwo, umorzyła tak samo Anna Kisiel-Jelonek moje zawiadomienia o izolowaniu mnie od dziecka. Teraz tak samo byłem przesłuchiwany w charakterze na razie świadka. Sprawa dotyczy nękania, że nękam niby żonę, upubliczniając to wszystko. I tutaj pan, zaraz, jak się pan nazywa, pan Rafał Nowiński, dostarczyłem mu właśnie, jak zeznawałem, płytę z nagraniem.
Znaczy właśnie te dowody ignorowane przez sędziego Wicherka i no posiada to. Co zrobi prokuratura? Czy, no bo według konstytucji no każdy obywatel, który jest świadkiem przestępstwa, może po prostu zawiadomić prokuraturę. Prokuratura przesłuchuje mnie w sprawie nękania mojej żony, ale dostaje dowody sfałszowania nagrania. Więc może po prostu mogłaby coś z tym fantem zrobić. Teraz co jeszcze chciałem powiedzieć. No. Apeluję do wszystkich, do prokuratorów, do sędziów, do polityków, do policjantów, żeby ktoś się po prostu tym zajął. No, to są niebezpieczni ludzie. Nikt nie fałszuje nagrania, nikt nie zleca pobicia, nie szarpie dzieckiem w ogóle pod samym domem, gdzie już praktycznie odprowadzałem. Co jest najśmieszniejsze w tej smutnej sytuacji, że po tym jak się w końcu jak odebrano mi dziecko i uwolniłem się z dźwigni i chwilę się biłem jeszcze z tym napastnikiem, to w końcu odprowadziłem i tak dziecko. I to w ogóle, czy to w ogóle było potrzebne? Jak trzeba być, nie wiem, jakimś człowiekiem bez skrupułów, żeby narażać dziecko na takie coś, żeby tylko, nie wiem, pozbyć się kogoś z życia. To są, no, dla mnie to są ludzie albo chorzy psychicznie, albo przestępcy po prostu. No i ja nie wiem, po prostu musi ktoś się tym zająć i apeluję właśnie, udostępniajcie to, nie wiem, żeby ktoś się po prostu tym zainteresował. Bo jeśli mają ustawioną sprawę i mają swojego prokuratora, to jak mnie zamkną, nie wiadomo, co się później będzie działo. No moja żona nie jest w stanie po prostu w razie czego jakby coś się działo, nie jest gwarantem żadnego bezpieczeństwa. Tu nie wiem, czy jest zastraszana, czy chodzi tylko o to, że boi się, że straci majątek. Ma dwie firmy, gdzie ojciec jest pełnomocnikiem i w razie czego traci wszystko, bo pełnomocnik może zlikwidować firmę. Myślę, że tu chodzi o pieniądze, ale też może chodzić, że jest po prostu szantażowana. Adam Dubin nie jest żadnym biznesmenem, profesorkiem, czy to jest po prostu przestępca. I ja uważam, że to trzeba traktować jako grupę przestępczą.
To są niebezpieczni ludzie i mam nadzieję, że prokuratura krajowa zainteresuje się tym, co się dzieje w Krakowie, bo tutaj naprawdę wielu nieuczciwych sędziów jest w Krakowie. Jeszcze wspomnę o przewodniczącej Izabeli Strózik, której nawet mam nagrania, gdzie mówiłem, żeby sprawdziła i zawiadomiła prezes, żeby sprawdziła nagrania i zawiadomiła prezes. Zresztą czytałem jej obowiązki przewodniczącego. Ona powinna od razu skargę sama złożyć do prezes. Tak samo myślę, że świadomie bierze udział. Paweł Wicherek i Izabela Strózik po prostu ustawiają sprawę. Tyle. Dziękuję za uwagę.